Hello, hello, witam wszystkich, witam wszystkich na moim kanale. Z tej strony oczywiście Kosik. Zapraszam na House Flipper, na kolejny gameplay z House Flippera. I co będziemy robić? Hmm, zaraz, zaraz zobaczycie. W planie mam za-, zakup nowego, nowego domu i wyremontowanie go od podstaw. Także zapraszam na gameplay. Dobrze, zaczynamy. Zobaczymy, co mamy, co mamy na sprzedaż. Przeglądareczka do kupienia. Więc tak myślę, że nie będziemy za bardzo szaleć. Weźmiemy sobie, e, weźmiemy sobie jakiś mały domek. Dom z nieproszonymi gośćmi, dom wielu pokoleń, dom i samochód. E, no może ten dom i samochód mamy sto pięć metrów. To taki niewielki, nie za mały. Jedno piętro, siedem pokoi. Kurczę, może dużo? Nie, najwyżej. Najwyżej będzie to gameplay na, e, na kilka odcinków. Bierzmy, zobaczymy, co to, co to my tam mamy. Także zrobimy sobie tutaj remont, jak to się mówi, kapitalny. W ogrodzie nie będziemy się za dużo bawić. Oczywiście powycinamy tutaj, e, chwasty i tak dalej, i tak dalej. Także zobaczmy, co my tutaj, co my tutaj mamy. Mały domeczek w ładnej okolicy. Dosyć fajnie, cicho i przyjemnie. Ogród dosyć spory. Tutaj mamy podjazd na jakieś autko z garażem oczywiście. Z tyłu też kawał, kawał ogrodu, także będziemy, któryś odcinek się też przeznaczy na wykoszenie tego zielska. Tutaj mamy oczywiście bałagan z przodu. Zobaczmy, co mamy w środku. Wolala. Także no tutaj będziemy robić kapitalkę. Remont kapitalny. Ło kurcze, opony. Opony, syf, brud, kiła i mogiła. O, mamy auto nawet, kurczę, zobaczcie.
I garaż. Auto będę mógł chyba przenieść. <laughs> Tak, Pision, tak. O, żeż ty. O rany. <clears throat> Pamiętacie poprzedni odcinek z House Flippera? Mówiłem, że tam był burdel. E, cofam. Cofam, cofam to, co <laughs> powiedziałem. Burdel jest tutaj. No tu jest masakra. <clears throat> Tutaj będzie co robić. Zobaczcie, łazienka. Łożeż ty. No to będzie kilka ładnych odcinków, żeby ten cały dom e, wyremontować. Dobrze. Więc zrobimy tak. Zaczniemy od oczywiście od posprzątania tego całego bajzlu tutaj. Można drzwi otworzyć? Pewnie. Super. Musimy wyjechać samochodem. W sensie, <laughs> w sensie takim o. Pies mi tu przeszkadza. Idź, pision, idź, rzecz. Dobra, udało się. Wyjechaliśmy autem. <laughs> Można tak powiedzieć. Dobrze, wywalamy wszystkie śmieci. O, co tutaj mamy? Co to jest? Mikrofalówka? W garażu? No można w sumie, czemu nie? Tego nie można? Nie, narzędzi nie mogę. Dobra, wywalamy tylko śmieci. No tutaj ładnie, ładnie ten dom zapuścili. To tutaj tego nie mogę sprzedać, się wyrzucić. To to sprzedamy, po co komu opony? Tego też nie mogę. Czyli to tylko sprzedamy, to się sprzedamy, wyrzucimy śmieciuchy. Dobra. Reszta będzie do umycia, że wrócimy tu później. Kolejne. Ile tu śmieci oburzające. No, żebyś wiedział. Śmieci full. O, to mamy jeszcze gipsowanko. Kurde, no, no tutaj to będzie. Tutaj to będzie remont. Pisión, siedź tam. Ja cię muszę tutaj gdzieś zostawić, bo będziesz mi się pałętał pod nogami.
Że to i tak wszystko będziemy, to co mogę posprzątać, to posprzątam. A kurczę, tutaj tynk też odpada, jasny gwint. A to, co będę mógł sprzedać, to jeszcze sprzedam. Troszeczkę się kasy zarobi na takich starych meblach. Czy coś. Uuu, kibel. Masakreła. Dobrze, tu więcej śmieci nie ma. Tu jakby salon. No, powiem wam, że w tym domu, w tym domu to dawno chyba <laughs> nikt nie mieszkał. Ale tu jest potencjał. Jak to się mówi, jest potencjał, dużo będzie można zarobić. <clears throat> Mam nadzieję. Tu mamy wyjście na, o proszę, wyjście na ogródek. Że tutaj coś, coś tam takiego małego pokombinujemy. Dobra, co tu jeszcze mamy? Tu jeszcze jakiś pokoik. Coś tutaj mi chrop... Aha, to kuchnia. To jest kitchen. Bo to pełno karaluchów. Zaraz je tam potraktujemy odkurzaczem. <laughs> Chodź, chodź, pisior, chodź, chodź, pójdziesz do, pójdziesz do ogrodu, chodź. Gdzie to wyjście jest? Tu. Chodź, chodź. <clears throat> Chodź, chodź, bo ty się tam kręcisz. Za dużo z ciebie pomocy nie ma. Zostań. No i siedź. Dobra. Wydaje mi się, tak z grubsza wszystkie tak mniej więcej śmieci usunąłem. Teraz wyciągajmy, wyciągniemy mój magiczny pistolet. Cyk. Auto mogę sprzedać? Mogę, ale nie, no auto chyba jeździ. <laughs> Dobra. Sprzedajemy. Drzwi. Pach. Te wszystkie opony. Półki. Półki zostawimy. Narzędzia zostawimy. To się może przydać komuś. Mikrofalówka tutaj jest niepotrzebna. Dobra. To resztę zostawimy. Tylko ewentualnie e, później się to poukłada. Bo to są jakieś śrubki, także to śrubki zawsze można. Patrzcie, obracałem z tym, e, z brudem dookoła.
To tylko się poustawia, także będzie. O, narzędzia się może komuś, komuś przydadzą. Tu też jakieś śrubeczki. Dobra, to by było. Idziemy dalej. Wyciągamy z nie młota <laughs> pistolecik. To sprzedamy. Pach, pach. I to też. Tu będzie grzejnik, to zostawimy. <clears throat> O, temu się podoba, że dywanu nie ma. No wiesz co? Mi też. Dobrze, to sprzedamy. Światełko też sprzedamy. A tu światło? Też out. Niepotrzebne. Pstryczki zostawimy. Teraz tak. Kurczę, to, że powiem na sprzedaży tych wszystkich śmieci, ja tu trochę zarobię. Za samą drzwi futrynowej, proszę, osiemdziesiąt jeden dolarów. Pach. pięćdziesiąt pięć dolarów. O, jeszcze śmieci. O, stara sofa trzydzieści cztery, dywan dwa. Tu mamy sześćdziesiąt. Tu mamy prawie stówkę. Kurde, tu dobrze płacą za takie syfy. To też sprzedajemy. O, od razu. Od razu czyściej. Łazienka nieszczęsna. Wszystko out. Instalację też, bo tutaj będziemy robić wszystko od... No grzejnik, może sobie grzejnik z reguły zawsze się daje pod oknem. Także wszystko sprzedamy. Będziemy tutaj od nowa dekorować. Przeciwpożarowy możemy zostawić. No i jeszcze tutaj salon. Ale syfo. Ale powiem wam, że już wygląda to dużo. No, już myślałem, że tego nie mogę sprzedać. <laughs> To sprzedałem. Jeszcze takie dwa ogromne żyrandole. To też... A. What? Eee, tego się nie spodziewałem. Ja tutaj chcę drzwi wstawić, tak jak były. Kurczę. Czemu to tak? Tu też muszę drzwi sprzedać. Jest nieporządek, tak, tak jest, wiem, widzę. No dobra, zobaczymy później, no ale hmm, ciekawe. A tu? Ty... No tego to nie pamiętam, żeby tak było w poprzedniej wersji. Teraz trzeba będzie nowe drzwi wstawić, bo... <laughs> Garnijmy tą kuchnię jeszcze, bo tu jest Sodomia i Gomoria. Normalnie tu jest masakreła. Wszystko out.
Grzejnik zostawimy. Zaraz tutaj jeszcze tymi się karaluchami zajmiemy. Dobra. Dawać te robaczki świętojańskie. Palnikiem je? <laughs> Da radę palnikiem? Hmm. Nie, chociaż palnik by dał robotę. Z, z, <laughs> zrobiłby robotę. Gdzie to jest odkurzacz? Jak to się robiło? A. Dobra, chodźcie. Do ruły. Do rurki. Palnikiem to by łatwiej poszło. <laughs> No ale nie. Nie ma takiej mechaniki. Zniszczyłem gniazdo karu. No dobra, ale to jeszcze parę sztuk zostało. Wszystkie. No jeszcze jeden to mi gdzieś. No. Super. Dobra. No, wszyscy są zadowoleni, widzicie, gniazdo karaluchów zniszczone. Tu jeszcze jakiś badziew został. Dobra. Kratka wentylacyjna. Tylko tak, wiecie co, mnie martwią te drzwi, kurczę. Czekajcie. Spróbujmy wstawić drzwi. Drzwi, drzwi, drzwi. Wejściowe bym chciał. Nie ma podziałki na drzwi wejściowe. No bycie. Chudy byk. <clears throat> Drzwi wewnętrzne. Drzwi we zewnętrzne. Jakie tu jeszcze mamy? Zewnętrzne, wewnętrzne. Zewnętrzne z firanką. Ciemne drzwi numer jedenaście. <laughs> Drzwi wejściowe. Drzwi przesuwane. Ma szkoda, że nie ma takiego właśnie podziałki na, na wejściowe. Zewnętrzne, dwuskrzydłowe. A może takie byśmy, takie eleganckie byśmy dali, co? Takie właśnie brązowe, dobry kolorek. A, no pasuje, zobaczcie. Elegancja Francja. Tylko w którą stronę byśmy to dali? Chociaż nie, to muszą być mniejsze. Kurczę, nie ten guzik. Tutaj muszą być mniejsze te drzwi. No nic, szkoda, szkoda. Teraz tutaj coś, zaraz coś trafimy. O, tutaj będą fajne do, do środka, ale to będziemy później dawać. Wewnętrzne, wewnętrzne z cyberpunka nie chcemy. Łazienkowe, wejściowe. Łazienkowe, wejściowe.
Wejściowe. A może takie? Albo takie? Kurczę, dobra, weźmy takie. Takie. Amerykański L. Kup teraz, o. No, pozmieniali. Kurczę, tego się nie spodziewałem. Wow, patrzcie, jednym, jednym ruchem chłop rozpindolił całą, <laughs> całą ścianę. No i co? Gdzie te moje drzwi? Aha. No zmienili tą mechanikę. Inaczej wcześniej było. Było kiedyś inaczej. Dobra, tutaj jeszcze tutaj też wstawmy, póki pamiętam. Ale tutaj te ogrodowe dalibyśmy inne, na przykład drzwi. No coś takiego na przykład. Tylko bardziej, o, w tę stronę. Łup. No zmienili tą mechanikę. Zmienili, bo kiedyś tak nie było. Nie pamiętam, że właśnie, żeby tak właśnie było. Spoko. Jest dobrze, jest dobrze. Dobra. Czyli mamy tak. Mamy posprzątane śmieci, sprzedane wszystkie niepotrzebne rzeczy. To teraz weźmiemy się za... Teraz weźmiemy się za yy, sprzątanie. Posprzątamy wszystko, co tutaj jest do sprzątnięcia. Znowu mi grę przecięło przez ten zapis. Miałem sobie, kurczę, zmniejszyć częstotliwość zapisu. Ale to zobaczcie na mapę. Ile tutaj jest tych, kurczę. Ale tu muszę wszystko podsuwać. Kurde, trzeba wszystko gipsować. Ulala. No będzie, będzie, będzie tutaj co robić. Zamknij te drzwi. Może jakieś tam jeszcze brudy są za drzwiami. A tutaj na pewno są. Tutaj jest strasznie. Ale to i tak, to, to będę wszystko odsuwał. Chociaż udało się w sumie. Tutaj gdzieś na mapie, gdzie jest taka czarna kropka i nie wiem, gdzie to kurczę jest. <clears throat> No nie lubię, jak coś takiego mi tu zostanie i kurde stoi. Podejdę bliżej. Może tu gdzieś na oknie? No nie. Dobrze, zaraz. Może później to zniknie. Mała kropa, nie ma co ten. Okna są czyste, nie ma co ten, nie ma co myć. Idziemy dalej. Tutaj trzeba umyć parapet. Dobrze, tu jest ok. No lecimy dalej. Jak sobie posprzątamy, to nawet będzie się łatwiej, e, łatwiej, przyjemniej e, tutaj remontowało ten, ten domek. O, tu coś jeszcze w rogu mi zostało. Nie wiem gdzie. Dobra, już poszło. Tutaj coś, nie wiem, albo już z drugiej strony łapie, że go tutaj czyści. Podejrzewam, że tak. No tu łazienka to, to masakra. Bardzo tu brudno. Mhm. Brudno, brudno. Dawno tutaj nikogo nie było. O, tu zostawiłem jeszcze, czekajcie. Ja nie wiem, czy tutaj to będzie out. Zostaje tylko grzejnik. Dobra. Szorujemy dalej zabrudzenia. Co jeszcze w tym gameplayu będziemy robić? No jeszcze będę chciał... Yy, okna, ale zobaczcie, tyle czasu tutaj, kurczę, nikt nie mieszkał, ale okna czyste. <clears throat> No nic. Yy, będę chciał po prostu, tak, tak właśnie teraz kończymy czyszczenie. Ewentualnie pogipsujemy jeszcze ściany. No i to będzie na tyle na ten gameplay. Za tydzień oczywiście następny. I tak powiem wam, że chyba też niedługo się pojawi jeden gameplay z House Buildera, bo, bo chciałbym, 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 kurczę, sobie tam jeszcze e, pograć e, <laughs> w budowanie tych, tych różnych, różnorakich domków. Także możliwe, że niedługo też się pojawi odcinek z House Buildera. Dobrze. Jeszcze sobie wyjdę tak szybko na zewnątrz. Bo tak mi się wydaje, że tutaj coś jeszcze mamy. O, widzicie. Tutaj na domku jeszcze były jakieś zabrudzenia. To mamy chwasty, ale to, to później kosiarką się wszystko ogarnie. Elewacji ruszać nie będziemy, bo elewacja mi się podoba. No tu jest dosyć czysto, tutaj nie ma, nie ma tutaj nigdzie zabrudzeń, przynajmniej nie widzę, oprócz chwastów. Dobra. Więc tak, garaż. Odsuniemy tą półkę na razie.
Odsuniemy ten stół. No i zobaczcie. Chociaż nie, nie słychać. Znowu zaczął padać u mnie deszcz. <laughs> No. No Anglia po prostu, no Anglia. Dobra, tutaj widzę tak, to jak ruszam półkę, to wszystko mi kurczę spada. No nic. Poukładamy to gdzieś indziej, gdzieś indziej tutaj. Bo tak jak mówiłem, nie chcę tego sprzedawać. Może się to komuś przydać. Dobra, te narzędzia później wstawimy na, na ten stół. To mamy tak, to mamy do gipsowania. Potrzebujesz gipsa, aby zagipsować ubytek na ścianie. No to bierzemy gips. Eee, tylko jak to się robiło? Popatrzmy. Ja sobie tak tylko teraz podglądam na, na O B S-a, czy mi czasami deszcz nie wyłapuje, czy mikrofon nie wyłapuje deszczu. Ale jest ok. Dobra. Jest ok. Dobra, dobra. Co my tu mamy? Ja chcę gips. Ja chcę gips. Podłoga i sufit. Płytki, wykładziny. E, nie. Kurczę. Schody, ściany. No ściany. O, jest gips. A, trafiłem. To jest plaster. Bierzemy to. Cyk. Nie wiem, czy jeden wystarczy. Zmień na szpachlowanie. Eee, płytkowanie i panelowanie. Miotacz ognia. Po prostu E. Dobra. Szpachlujemy. Super. Fajnie to idzie. Połatamy dziury. Tutaj jeszcze też jest. Voila. To na razie odstawimy tu. Także mi się wydaje, że teraz to już może tutaj wrócić, bo jak będziemy malować, to i tak powinienem tutaj, jak to się mówi, sięgnąć. Poustawiam tutaj te, co były na stole. Wszystkie narzędzia. Może się komuś przydadzą.
A ten łom co? Nie mogę. Trudno. Aha, łom został. <laughs> Kurczę, łom się zbagował. Dobra. Kij z tym łomem. Nie ma łomu. Stół tam. I jeszcze półeczkę tam, gdzie była. Później to odmalujemy. Na razie jest pogipsowane. Teraz to oczywiście, wiadomo, gips musi wyschnąć. Także idziemy szpachlować kolejną dziurę. Gdzie tutaj mamy? Tutaj mamy kolejne. No to jedziemy. Hops. I tutaj u góry kolejna. Dobra. O, jeszcze tutaj coś mamy. Jakiś ubytek. Tu już nie. Tu jest ok. Tak? Tu nic nie opuściłem? Nie. Dobra. Tutaj w przedpokoju lub w takim korytarzyku mamy coś? Nie, nic nie mamy. Tutaj będzie. No tak, chłopce, kurczę, posprzedawał wszystkie te żyrandole i nie mam tego. Nie mam prądu. Znaczy światła, ale to nic. <clears throat> Niedługo weźmiemy sobie od razu, od razu zakupimy jakieś światełko, żeby tu było widać. No ja chcę to podnieść, czemu tego mnie podnosisz? Tutaj mamy kolejne. Akurat robi się ciemno, także kończymy szpachlowanie. A w kolejnym gameplayu trzeba będzie zakupić właśnie oświetlenie, bo przecież po ciemku nie będziemy pracować. I jeszcze w kuchni. Bo tu w kuchni bardzo dużo ubytków jest. To mamy, to mamy. Tutaj pod... O, tutaj kuchnia to zapierniczona totalnie, że tak powiem.
Teraz jeszcze mi gipsu <laughs> zabraknie. O, wszyscy zadowoleni, ubytki naprawione. Tak mi się wydaje, wszystkie. Super. Dobra. To możemy już sprzedać. Dobrze, także słuchajcie. To będzie na tyle w tym gameplayu. Akurat już się zrobiło, zrobiło ciemno. Także mamy domek, jest posprzątany, wyczyszczony, nie ma śmieci, ubytki pogipsowane. Teraz ten gips musi sobie wyschnąć. Także akurat do następnego odcinka sobie <laughs> spokojnie podeschnie. No a my się zajmiemy, e, zajmiemy właśnie elektryką, e, zajmiemy się instalacją wodno-kanalizacyjną, że tak można powiedzieć. E, no i zobaczymy, na ile czasu pozwoli na... Może coś jeszcze się uda zrobić w kolejnym gameplayu, także już Was zapraszam serdecznie na kolejny odcinek, a na dzisiaj to już będzie tyle. Dziękuję za oglądanie, trzymajcie się cieplutko i do następnego. Cześć, cześć!